Zespołu Konferencji Episkopatu Polski do spraw trzeźwości i osób uzależnionych. Prośmy Chrystusa o miłosierdzie dla tych dzieci, dla ich rodziców, dla chrzestnych i dla wszystkich ochrzczonych i wołajmy do Niego. Aby te dzieci odrodziły się z wody i z Ducha Świętego na życie wieczne, Ciebie prosimy. Aby stały się żywym członkiem Kościoła Świętego, Ciebie prosimy. Aby mogły słuchać Twojej świętej Ewangelii, wypełniać ją i być jej świadkami, Ciebie prosimy. Aby z radością mogły wziąć udział w Twojej uczcie ofiarnej, Ciebie prosimy. Aby miłowały Boga i bliźniego według Twojej nauki, Ciebie prosimy. Aby pociągnięte słowem i przykładem chrześcijan wzrastały w łasce i świętości, Ciebie prosimy. Aby wszyscy Twoi wyznawcy zawsze trwali w jednej wierze i miłości, Ciebie prosimy. Święta Maryjo, Matko Boża, Święty Józefie, Święty Janie Chrzcicielu, Święci Piotrze i Pawle, Wszyscy święci i święte Boże,
módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami. módlcie się za nami. módlcie się za nami.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty posłałeś na świat swojego Syna, aby oddalił od nas moc szatana, ducha nieprawości, a człowieka wyrwanego z ciemności przeniósł do przedziwnego królestwa Twojej światłości. Pokornie Cię błagamy, abyś te dzieci uwolnił od grzechu pierworodnego i uczynił swoją świątynią i mieszkaniem Ducha Świętego przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Moc Chrystusa Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieków. Niech Cię broni moc Chrystusa Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Drodzy rodzice i chrzestni, przyniesione przez Was dzieci otrzymają z miłości Bożej przez sakrament chrztu nowe życie z wody i z Ducha Świętego. Starajcie się wychować je w wierze tak, aby zachować w nich to życie Boże wolne od skażenia grzechem i umożliwić jego ustawiczny rozwój. Jeśli więc, kierując się wiarą, jesteście gotowi podjąć się tego zadania, to wspominając swój własny chrzest, wyrzeknijcie się grzechów i wyznajcie wiarę w Jezusa Chrystusa. Jest to wiara Kościoła, w której wasze dzieci otrzymują chrzest.
W imieniu tych dzieci wszyscy razem wyrzeknijmy się szatana i grzechu i wyznajmy wiarę w Trójcę Świętą. Czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych?
Wyrzekamy się.
Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby was grzech nie opanował?
Wyrzekamy się.
Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu?
Wyrzekamy się.
Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne?
Wierzymy.
Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Amen.
Czy chcecie, aby Suzanna Elżbieta otrzymała chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy? Suzanno Elżbieto, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.
Czy chcecie, aby Adam Emil otrzymał chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy? Adamie Emilu, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.
Bóg Wszechmogący, Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który was uwolnił od grzechu i odrodził z wody i z Ducha Świętego, On sam namaszcza was krzyżmem zbawienia, abyście włączone w lud Boży wytrwały w jedności z Chrystusem, kapłanem, prorokiem i królem na życie wieczne.
Amen.
Zuzanno i Adamie, staliście się nowym stworzeniem i przyoblekłyście się w Chrystusa, dlatego otrzymujecie białą szatę. Niech wasi bliscy słowem i przykładem pomagają wam zachować godność dziecka Bożego, nieskalaną aż po życie wieczne. Przyjmijcie światło Chrystusa. Podtrzymywanie tego światła powierza się wam rodzice i chrzestni, aby wasze dzieci oświecone przez Chrystusa postępowały zawsze jak dzieci światłości, a trwając w wierze mogły wyjść na spotkanie przychodzącego Pana razem ze wszystkimi świętymi w niebie.
Przez chrztu świętego wielki dar, o Chryste, w Twej hojności, swym dzieciom wiary dałeś skarb, nadziei i miłości. Najświętszej Trójcy wieczną cześć pragniemy w serc gorących nieść. Strzec wiary ślubujemy, w niej żyć, umierać chcemy. Strzec wiary ślubujemy, w niej żyć, umierać chcemy. Z wyznawców Twoich wiernych rzesz Twój Kościół tworzysz w świecie. Ojczyźnie naszej władasz też przez długie tysiąclecie. Najświętszej Trójcy wieczną cześć pragniemy w serc gorących nieść. Strzec wiary ślubujemy, w niej żyć, umierać chcemy. Strzec wiary ślubujemy, w niej żyć, umierać chcemy.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie dary, których sam udzieliłeś swojemu Kościołowi i swoją mocą przemień je w sakrament niosący zbawienie. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On bowiem, litując się nad grzesznymi ludźmi, narodził się z Maryi Dziewicy, przez swoją mękę na krzyżu wybawił nas od śmierci wiecznej, a zmartwychwstając dał nam wiekuiste życie. Dlatego z aniołami, archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po